Kierowca busa. To mój mały brat. Filu 2.0. pani z malucha. A to BMW z prezentów. <noise> świnka Pepa. Mama świnka w pracy. świnka robi zupę na obiad. Tato! Możemy pójść do mamy i zobaczyć jak pracuje? Tak, pod warunkiem, że będzie przeszkadzać. Ma dzisiaj dużo ważnej pracy. Mamusiu, czy możemy z Georgem usiąść koło ciebie i popatrzeć jak pracuje? Nope. Boje będziecie cichutko. Pepa. Pepa i George uwielbiają patrzeć, jak mama pracuje przy komputerze. Mamo, będziemy mogli pograć w grę komputerową wesoły pan kurczak. Będziecie mogli pograć trochę później. Teraz pracuję. Mamo! Możemy ci pomóc w pracy? Nie, Pepo. Nie możesz dotykać komputera. George, tobie też nie pozwalam bawić się komputerem. Tak, George. Tobie też nie wolno. Pepo, dość! Przepraszam. Pokazywałam tylko George'owi, czego mu nie wolno. Ojej, nie można tak postępować z komputerem. Tato Świnko! Tato Świnko! Co się dzieje, mamo Świnko? Tato Świnko, czy naprawisz komputer? Eee... Dokończę gotowanie, a ty zajmij się komputerem. E, dobrze, mamo Świnko, ale wiedz, że ja to nie za bardzo potrafię. Dziękuję, tato Świnko. Tata Świnka zajmie się naprawą komputera. Hmm. Do it. Just do it. Just do it. Just a może by tak go wyłączyć, a potem znowu włączyć? Tata świnka naprawił komputer. Bra, tato! <grystanie> tak, jestem ekspertem w sprawach technicznych. <grystanie> Czy możemy zagrać w szczęście PCD? A? Lepiej zapytajcie mamę świnkę. Mama powiedziała, że później będziemy mogli. No to grajcie. <grystanie> Tylko nie wiem, gdzie jest ta płyta. <grystanie> <grystanie> <grymne> <grymne> A teraz moja kolej. <grymne> To oni tu wyprawiają. Widzę, że komputer znowu działa.